Hejka, dzisiaj wam pokażę sekrecik w tym domku. Idziemy sobie tu. Bierzemy łopatę, kopiemy i zaraz nas gdzieś tu tepnie. Podobno tepnie. O, widzicie? Jesteśmy w takim pomieszczeniu, już mi ktoś safe obrabował życie. I napiszcie w komentarzu, jak się stąd wychodzi. Ale to wy się najwyżej tepniecie. Teraz wam pokażę drugie. Jadę teraz na policję. I ogólnie, jakbyście chcieli, to ja z chęcią bym mogła was dodać do Robloxa. Jak ktoś ogólnie ma. Ja się nazywam Zwariowana Marysia 33. Dobra. Jesteśmy na policji. Idziemy. Wchodzimy, nie wiem do której celi, ale zaraz zobaczymy. I podobno koło kibla gdzieś jest tu tajemne przejście. Ale niestety nas okłamali. Nie ma. Nie wiem, czy znacie też takie przejście. Jeszcze wam ogólnie mogę kilka pokazać, że idziemy sobie tu. Niektórzy to mogą znać, niektórzy nie. Trzeba iść na drugą stronę miasta. I tam będzie takie tajemne przejście. Ten, kto ogląda Dempeja, to tu jest jego skrytka z detektywem. Oni sobie tutaj siedzieli, coś tam pili, przyszli sobie tu. I każdy to wie, że tu się otwiera. Idziemy tu. Jezu, jak ja chodzę. Idziemy do tego tu. Idziemy do tego tu. Tu się nam otworzy tajemna skrytka. Jesteśmy w takim oto pomieszczeniu. Mamy tutaj też kamery na cały świat. Więc Jezu. Więc papatki.